Cześć wam i chwała żołnierze, z tej strony KOKOSfly, a to jest Battlefield 3, serwer darkvisions Mix, a ja mam nadzieję, że uda mi się dorwać do pelotki, tak! Uda mi się dorwać do pelotki. <laughs> Ale jestem szczęśliwy, o Jezus, nie, błagam, błagam, błagam. Fuck, wystartowałem za późno. Strasznie lubię pelotkę, no, na tej mapie, okropnie po prostu. Kto tam siedzi? Olszak, kurcz. Tak, Kokos jest kapitanem drużyny i bronić tego celu, który jest już podłożony, tak. No już Boże, dwa cele są już podłożone, a ta pelotka, co ona robi? Co ona tutaj robi? Nic zbytnio tak nie robi. O, nie wiem, czy zdołamy to rozbroić, naprawdę. Dobra, ukryliśmy się w całkiem niezłym miejscu. I dobra. Udało mi się. Dobrze, może teraz nam się uda. Dlaczego nasza pelotka... Dobra, no mam nadzieję, że ona zacznie dobrze walczyć. Okej, jest już. Jest pięknie. Bronić tego celu w takim razie. No nie, a no tak, bo jest Amtrak. A jak jest Amtrak, to jest po prostu koniec. No granat, granat, rzucaj tam granat. No mam nadzieję, że się dorwie. O kurczę. Bardzo szybki czas reakcji. Bardzo szybki czas reakcji. Patrzę właśnie na mój ping. O, widzieliście ile jest wykonanych rozkazów obrony. To jest po prostu niesamowite, jak dużo tego się zbiera. Także pamiętajcie, żeby oznaczać cele. To jest niezwykle istotne, ponieważ dzięki temu będziecie mieli sporo, sporo, sporo więcej punktów. I poszło pizdu. Już nie zdołamy tego obronić za Chiny. Oż, SKS. Czyli walczyłem nie tylko z jednym, ale także i z drugim żołnierzem. Dobra, wiecie co? Ja się stąd wynoszę. Nie ma co umierać na marne. Trzeba zająć dobre pozycje obronne. Jeszcze w międzyczasie przeładujemy sobie broń. A całkiem niezła pozycja obronna będzie w tym budynku. I będziemy bronili punktu A w tej chwili.
Ach, cholercia. Coś mi dzisiaj mi tak za dobrze nie idzie. Moja celność jest dosyć ograniczona. No, chodźcie tutaj, chodźcie tutaj, miśki. O nie, jeden raz go tylko trafiłem. A gra mi powiedziała, że nawet 0 razy, ponieważ dostałem tylko asystę z przygwożdżenia. Myślę, że zagramy sobie dwie rundy tego szturmu. No, gdzie jesteście, panowie? No nie, no nigdzie ich nie ma, nigdzie ich nie widać. Ale zaraz będą nam się wbijali na punkt B. Tutaj się szykuje zrzut z helikopteru. Mogą sobie wybiec tam i przebiec się przez strefę chronioną. No tak sobie strzelam.
Śmigłowiec wroga w pobliżu waszych pozycji. Odbiór.
Dobra, podkładam. No ale nie mogę go oznaczyć. Dlaczego nie mogłem go oznaczyć? Tego nie wiem. No dobrze, dobrze. To nie jest totalna sieka i nawalanka z mojej strony. Ale jestem ciekaw, jak pójdzie ładnie. O Jezus Maria, ładnie tutaj nas ciorają, że tak powiem. Nasza pelota is no more, jak sobie myślę. Dlatego fajnie będzie, jak mi się uda wbić do niej. Tak, dokładnie. Nie. Cholera, jest pojazd przeciwlotniczy. No szkoda. Oj, bum, poszło. Gratulacje, gratulacje dla atakujących. Znowu powinniśmy się wycofać.
Zauważyłem tam u was wrogiego snajpera, odbiór.
Drugi raz, mieszkowy. Ach, przestałem po prostu... Czasami przestaję prowadzić ogień.
Helikopter wroga w rejonie działań bojowych.
Oj.
Macie tam wrogi śmigłowiec.
No panowie, dzięki wielkie.
Odbiór.
Czasami po prostu przestaję prowadzić ogień do jakiegoś żołnierza, myśląc, że już tak naprawdę go zabiłem, ale no często okazuje się, że jednak tak dobrze nie ma. A tutaj helikopter organizuje nam zrzut. Ładnie się ustawia, naprawdę, bardzo ładnie. Szkoda, że nie ma tutaj oznaczonej strefy, ich strefy zakazanej. Dobra, zobaczymy.
Do wszystkich. Wrogi jeep w rejonie operacji.
No dziwnie się zachowuje ten helikopter.
Zachować ostrożność. Odbiór.
I chyba już leci na punkt. A nie powiem, dosyć ładnie to rozgrywają z tym helikopterem transportowym.
Uwaga, nieprzyjaciel podłożył ładunek. Odbiór.
I znowu nie mamy... Nie, pelotka gdzieś jest, ale cholera, gdzie ona jest? To nie mam pojęcia. Niestety wydaje mi się, że to przegramy. To jest bardzo możliwe.
Ładunek został rozbrojony. Odbiór.
Mieszkowy po raz trzeci. Cholera. Nie fajnie, nie fajnie zupełnie. Aj, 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 aj i odegrał się. <laughs> Aj, moja minimapa jest znacznie zmniejszona z tego, co widzę. Dlatego ją ustawimy na największe przybliżenie, dzięki któremu będziemy mogli się rozeznać znacznie lepiej w terenie. I to wam radzę, żeby to przybliżenie mapy było sensowne. O kurczę, Amtrak. Nie fajnie, nie fajnie. Jest Amtrak, jest impreza, jak to się mówi. Niestety impreza dla tego, kto siedzi w Amtraku na działku, to chyba tylko i wyłącznie. O. No dobrze, ja zupełnie nie wiem, gdzie jest ta pelotka. Dobrze, dopiero co się odrodziła. DML. Pamiętajcie, pelotką też trzeba umieć grać mimo wszystko. Potrafi być niesamowicie skutecznym narzędziem obrony w doświadczonych rękach. Niestety w niedoświadczonych rękach jest całkowicie bezużyteczna.
O, nawet nie udało mi się przeładować. No, nie wiem, czy tutaj nie byłaby lepsza broń z tłumikiem, żeby nie zdradzać swego położenia pięknego. Panie snajper, panie snajper, co pan robi? Pan tam sobie stoi i duma nad życiem snajpera. Ładunek C4 podłożony. Cholera jasna. Nie fajnie, nie fajnie, nie fajnie. Gdzie jest nasz pojazd przeciwlotniczy? Nie widzę go na mapie. A to znaczy, że... O właśnie. Dobra, i teraz mam nadzieję, że uda mi się wam pokazać, w jaki sposób grać pojazdem przeciwlotniczym. Trzeba być po prostu dosyć ostrożny.
Wrogi ładunek rozbrojony. Odbiór. Macie tam w okolicy wrogi helikopter.
Główne zadanie tego pojazdu to rozwalanie oczywiście helikopterów.
Odbiór.
Dobra, dobra. Coś mnie namierza, ale to nieważne. Ja mam dym. Ja mam dym. Tyle, że...
Wrogi śmigłowiec w rejonie waszych działań bojowych.
Ej, to chyba namierzał mnie nawet helikopter. Okej, bardzo ważne jest, żebyście oznaczali helikoptery, ponieważ pojazd przeciwlotniczy... O. Pojazd przeciwlotniczy w tej chwili nie ma ustawionego radaru,
Wrogi snajper w pobliżu waszych pozycji.
czyli nie jestem w stanie radaru lotniczego, czyli nie jestem w stanie po prostu siedząc w takim pojeździe automatycznie widzieć, gdzie są pojazdy latające, czyli mogą mnie po prostu zajść gdzieś od tyłu, czy coś w tym stylu. Pamiętajcie, że pojazd przeciwlotniczy nie służy zabijaniu piechoty i to nie jest jego główne zadanie. To może być coś bonusowego po prostu. Dobra, teraz wycofamy się na bezpieczną odległość, a bezpieczna odległość to taka, żeby nie mogli mnie namierzyć z soflamu albo z javelinów, bo na tej mapie to de facto nikt soflamów nie stawia, ale czasami zdarza się, że żołnierze wroga chodzą z javelinami.
Jeżeli odjedziemy na bezpieczną odległość, wtedy nie będą nas mogli namierzyć. Tutaj widzę, że Filox bawi się w nalot C4. <laughs> Pięknie mu to wyszło. No i widzicie helikopter, którego nie byłem w stanie zauważyć. Dopiero jak zaczął strzelać, zobaczyłem to na swoim ekranie. Dziękujemy bardzo. I oznaczamy, panowie. Cały czas naciskamy Q, żeby oznaczać wroga. Dzięki temu oczywiście dajemy przewagę taktyczną naszym sojusznikom. Oj, proszę bardzo, tutaj się pojawił. Już nie ma. Jak widzicie, pelotka jest niesamowicie skuteczna przeciwko pojazdom przeciwlotniczym, ale także jest całkiem dobrym narzędziem do unieszkodliwienia amtraków.